Hej, cześć, siemano. Ja jestem Patryk i witam was w drugiej gierce indie, którą chcę wam dzisiaj zaprezentować. Jest to gierka o nazwie Loadout. Tak, niedawno wyszła na Steama, więc teraz zaprezentuję ją wam po prostu. Będzie to też taka mini recenzja, opiszę coś tam, pogadam i zobaczycie, jak się gra. No to może zaczniemy na przykład od sklepu. Tutaj, żeby ulepszać sobie różne rzeczy, przyspieszacze, tam wyposażenie i awatary można kupić. Potrzebujemy tych tutaj takich monetek, które możemy kupić za prawdziwą kasę. Co nie jest przydatne, bo na przykład chyba w rzemieślnik, czekajcie. Tak. Tutaj mamy na przykład y, postać, którą chcemy i żeby cokolwiek w niej zmienić, potrzebujemy właśnie tych pieniędzy. Albo możemy je wygrać, nie wiem, trafić się w codziennym bonusie, na przykład coś w tym stylu. A tak to za wszystko musimy zapłacić. A tak byśmy sobie fajnie na przykład wyposażyli postać, o. <laughs> Dobra. To teraz wstecz. Tak, wyrzuć się. Przechodzimy do drzewka rozwoju. To jest jak po prostu drzewko technologiczne w grach. To się ulepsza tutaj. Jak na przykład używamy prochu, czy tam ła-, y, ładunku Tesli, czyli prądu powiedzmy. Na strzelbie to tutaj nam się przybywa i to w każdym. A żeby móc, żeby mogło przybywać, musimy kliknąć od, od bloku, jak mamy odpowiednią ilość bluców. Czyli taka jakby wawu-, waluta. Waluta występująca w grze. Ja na razie mam tylko sześćset, ale później się pokażę. Jak widzicie, ja tu trochę grałem jako laser. Tutaj mam napalm dosyć wysoko. Kolbę mam dosyć wysoko. Celownik. A potem jak zdobędziemy to na przykład tutaj trzydzieści tysięcy expa, to będzie drugi poziom, co będzie nam ułatwiało powiedzmy grę. Tutaj już mam praktycznie pierwszy poziom z głowy, gotowy. I tutaj już prawie. No. To teraz schowek. Tutaj widzicie nasz level. Ja w tej chwili mam ósmy. Tutaj z, z czego najlepiej korzystamy drze-, w drzewku rozwoju. Tutaj nasze statystyki. Tutaj kolejne statystyki. Trochę ich jest. A tu możemy sobie wybrać awatara. Tutaj są te, co można było kupić w sklepie, ale można tutaj też odblokować za osiągnięcie. Na przykład tutaj e, odblokuj poprzez osiągnięcie poziomu dziesiątego. Obecnie mam poziom ósmy, więc jeszcze trochę i będzie.
A na przykład tutaj. Eee, no, jakiś tam Simlock. Odblokanie dostępu trzydzieści jeden części związki. Nie wiem, co to jest, no ale nawet fajne są. Tutaj druga strona też. Kurczak. Kogut na spacer! <laughs> Dobra, to rzemieślnik. Tutaj widzieliście, że możemy sobie dostosować postać. Możemy własną stworzyć. Ale myślę, że wystarczy taki ten. Bo to chyba też jest z tego co wiem płatny, ale nie wiem. Nie korzystałem z nich. A to to powinni usunąć, bo to masakra. <laughs> Tutaj możemy sobie ulepszyć broń. Ja tu mam takiego rozpierdalacza i piw-pawka z granatem. I możemy właśnie sobie na początku gry mamy opcję stworzenia własnej broni. U mnie na razie tak to się prezentuje. Z tej chcę zrobić snajperkę. A tu można zrobić więcej. Max sześć, tutaj jak widzicie do, do trzydziestego levelu. Potem trzeba już kupić niestety. Tutaj drugie i tutaj możemy wybrać naszą broń dystansowo, powiedzmy. No czyli granaty różne, działka, koleżanka wieżyczka, tarcze. No. Tutaj możemy sobie stworzyć drugą postać. Teraz rusznikarstwo. Tutaj możemy wejść na naszą broń, zobaczyć jej statystyki i doświadczenie. Możemy je tutaj ulepszać jak chcemy. Chociaż to też kosztuje te blacy. Tutaj patrzcie, takie coś tam. Mam akurat u siebie ogień. No ogień, napalm po prostu. Wystrzelam laserem, który jest jeszcze jednocześnie podpalony i podpala graczy. Co jest całkiem ciekawe, ale dobra. I tutaj w stronie początkowej mamy tutaj kilka wskazówek, które nam się mogą przydać. Nie chcę mi się pokazywać. No, tutaj jakieś update'y, jakie wyszły, coś w tym stylu. Dobra, to teraz zobaczycie sobie jedną walkę. Idziemy w normalny versus ludzie. Może zaraz nam coś znajdzie. O, i znalazło. Mamy albo wydobycie, albo blitz. Wydobycie, czyli zbieramy plutonium, powiedzmy. Tak to się nazywa. I służy ono no, jako punkty i tutaj to są bluesy, to jest coś w tym stylu. Ja idę na wydobycie. Blitz to jest jakby przyjmowanie punktów, capture the flag, czy tam capture the point. Właśnie te dominacja to też coś w tym stylu. Jest jeszcze tryb młot pneumatyczny, co jest właśnie też kurde capture the point, żeby zdobyć punkt, a ten punkt to jest taki młot, który możemy zabijać też. Co jest dosyć <laughs> fajne.
Mamy też urywki śmierci, że jak zabijemy, to wypadają z nas małe takie ampułki z bluesami. Dobra, weźmiemy gotowy. O, jedziemy w wydobycie. Tutaj mamy kolesi z drużyny, nasi przeciwni. No i zobaczycie sobie jedną gierkę. Myślę, że potrwa to w miarę szybko. Jeśli będę lamił, to jeszcze szybciej. <laughs> Chociaż to nie jest nic. Co się stało? Ech. To jeszcze raz. No chyba dołączę mnie do tej samej.
New control point activated.
Dobra. Tutaj mamy naszą postać. I zaczynamy. Jak tu widzicie, F P S widzę. Nie to. Grafika powiem, że nie jest taka zła. Taki celownik mam fajny. Dobra, ja tu trochę pobiegam. I co podoba mi się tutaj w tej grze najbardziej? Że jak zginiemy, różne gesty nam pokazuje. Na przykład yy, miły palec, powiedzmy. A, kurde. Albo na przykład spłoniemy i będziemy się tarzać, wysadzi nam nogi, ciało. Łapcie granata. Widzicie, tutaj koleś się tarza, bo spłonął. Węgiel. Wygląda teraz dobra.
You are victorious.
Serio, już!
Capture the control point.
Nieważne, jeszcze raz się zagra. Co to było? Nawet nic nie zdążyłem zrobić, no wiecie co? Ku-, Kubia super. Lol. Dobra. I tutaj jak wejdziemy pierwszy raz w dniu, tak jak ja teraz, będziecie mieli nagrodę właśnie. Tutaj losujecie sobie któreś, ja wezmę na przykład mm, pierwsze. Dostałem dżinsy! Ła! Jezu. O, i dziewiąty level. I mam dżinsy. Weźmy w schowek, zobaczymy, może dam radę. Schowek? Rzemieślnik, sorry. Mam nadzieję, że to jest dla ciebie. Yy... Dolna część ciała. O, hip-hopowe dżinsy. O, no, czy ja wiem, czy taka różnica? Dawaj szybko. Zdążyłem. Bierzemy wydobycie.
Nie, wygraliśmy. Nasi teamowcy. <clears throat> Dobra. To teraz mam nadzieję, że dłużej pogramy niż dziesięć sekund. Chcę wam zaprezentować kilka rodzajów śmierci na przykład. Ubierzcie się, no wiecie co! No. O, patrzcie, zginąłem. I się podpaliłem. No, i straciłem nogi. I jestem takim fajnym skwarkiem. Możemy szybko się zrespić. Kto tu zbiera u nas? Gladman. Pozdrawiam, jeśli mi kiedyś obejrzy. Już? Mm. Tutaj też chodzi o to, żeby... Właśnie, asystuj kolekcjonera. Czyli mamy go chronić, żeby go przeciwnik nie zabił. Ale my też możemy próbować zabić ich kolekcjonera. Eee, ha, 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 fuck. Spaliłem się. I fucker. Oh yeah. Zarąbiste. Dobra. Ty. Masz granatem. Trochę niżej. Zabiłem! Nie, nie będziesz kolekcjonerem, zginiesz. Aj, przegrzała się broń. Leczyć się! Leczę! Udało się, haha. Zginiesz, haha, haha.
You are the collector.
O, o. Nie! W najmniej odpowiednich momentach, no naprawdę. Biegnij, Adaś. Co to jest? A, nieważne.
Return.
Dajcie jakoś... Au. I padłem w honorze. <laughs> Honor. Ej, kto teraz jest? Znowu Gladman. Hmm.
The enemy.
Łap granata!
The enemy has scored, and the match is now tied.
A, kogoś trafiłem. O, ty gnojowo.
The enemy has scored. They are now in the lead.
Nic z tego. <gasps> Życie. Jak w Madrycie.
Blue team by opposing team.
O ty kurde gnoju jeden! Giń! Kolejny, gincie, gincie, gincie. Tylko szkoda, że ten laser tak szybko się przegrzewa, ale można to wydłużyć. O, nie. Łap! Au. Będzie fucker? Jest fucker! Oh yeah. O, chyba bolało. <laughs> O!
You are the collector.
To, tu, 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 tu.
Plutonium scored by opposing team. A new score posted.
Jak na razie przegrywamy, no trudno. Jak zrobiłem punkt? To jest dwóch? Ach, chyba później trochę, ale... Szczerze to nie wiem.
Plutonium scored. Score increased.
Tadam. Kolejne. Kolejne. Zbieramy. Jak jakiś murzyn. Tam. Tadam.
The enemy has scored.
Kolejne. Sru.
Score is
Ała. Zdobędę. Haha. Nie! Ło! Au. No, wysadziło mi nogi. <laughs> Ech, to teraz kto jest? Znowu Gladman. Serio? Ale zdobyłem nam bardzo dużo punktów. Ty jesteś gnoju, co mnie zabiłeś. Zemszczę się! <laughs> Patrz, granat. To jest granat.
New score posted.
Patrzcie.
Score increased.
Zostawcie go! Zostawić go. Posły. Płoń gnoju, za niego. Aaaa! Dobra, spłonął też. I fucker. Oh yeah. Mój ulubiony gest chyba. <laughs> Ale jest jeszcze tutaj opcja, że na przykład jak dostaniemy prądem, to się też starzamy, tak?
Plutonium captured by opposing team.
Starzamy. Po prostu taki tiki pośmiertny trochę. Giń! A, zginął, ale też. Dostałem chyba wytrzeszczu. Głowę mi rozsadziło, a oczy zostały. Jak idzie nam? sześćset sześć punktów mam zdobytych. Kto jest teraz zbierającym?
Plutonium captured by opposing team.
No zaraz zginie.
The score is now tied.
The enemy has scored. They are now in the lead.
I... Nie! Never mind. Gdzie? Co tu masz? Spróbujemy. Twojej broni, ziom.
New score posted. The score is now tied.
Całkiem fajna. Zginiesz! Haha, zginął! Nie macie już kolekcjonera. Tego jednego.
Score posted.
Chociaż zaraz będzie kolejny.
You are in the lead.
Nieważne. Ale zginął. Ha! Dobre pocieszenie. Siu. To jest K... Zaraz, jak ty się nazywasz? Kate River. W teorii. Chyba tak się czyta, ale nie wiem.
You turn game.
Hmm.
Five captures remain.
Nie zabijesz go, gnoju. Nawet nie próbuj. Prędzej ja zginę, ale on będzie żył. Aha! Dobra, nogę straciłem. Mam kolca w ręce, ale dobra. Trochę bolało chyba. Dawaj, zabić. Haha, haha. Headshot bijacz. Nie masz działka, frajerze.
Four captures remain.
Weźmy to.
Three captures remain.
Zginąłem. Ale on też. Auć. A tu jest co ciekawe, jak na przykład któryś koleś strzela nam w rękę, to właśnie kość nam zostaje potem. Powiedzmy, że tracimy tkankę, coś w ten deseń. Nieważne. Grajmy, popatrzcie. To było genialne. A teraz? Dobra, nikt.
You are the collector.
O, świetnie. Normalnie jestem taki bezpieczny, że mogę być nim na stałe. Normalnie prawie bym spadł jeszcze, żal. A nie, właśnie miałem spaść.
Two captures remain.
Wygramy. O, dzięki ziom, kurde.
One capture remains.
I tak wygramy.
Victory.
Wygraliśmy! I jestem najbardziej wartościowy. <laughs> Robimy S S A. Oje. <laughs> Potańczmy. No. I to już na dzisiaj będzie tyle. Zobaczyliście, zobaczyliście sobie kolejną gierkę. No. A w ogóle takie pytanie na koniec. Co sądzicie o nowej nazwie i ogólnie nowym kanale praktycznie? Czyli Wolfy teraz. Patryk jeden zero dwa cztery pięć umarł, bo to było za długie. To jest łatwiejsze do zapamiętania. Ja stąd wychodzę. No i co? A jakby co, w filmach dalej się będę przedstawiał jako Patryk, a nie Wolfy. Ja jestem Patryk i będę Patryk. Więc trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się w następnym odcinku i narka!